Tym, że ostatni turniej jest, więc postanowiłem znowu zagrać w dwóch osobach. Jest?
Mhm.
Jest. E, grupa pierwsza, ośmiokrotny triumfator Darek Guziołek, Gabriel Zarębski z Zgorzelec i Adam Luczyński, Leśna. Nie zgłosiłem się do Mastersa, ponieważ nie mam jednej nogi, jednej ręki, jednego ucha, fryzura nie ta też.
A, a co by się stało, jakbyś się wylosował lewe i prawe w jednej grupie?
Nie, no to postarałem się, żeby uniknąć takiej, takiej sceny.
Okej.
Poczekajcie, poczekajcie jeszcze raz. Dzisiaj do głównego turnieju. Proszę. Jak macie ochotę, rozdajecie, jak nie macie ochoty, to do śmietnika. Dobra, niech czeka. Numer dwa rozstawiony Bartosz Wargin, Gorzów Wielkopolski. Edward Grzyszkiewicz, Oleśnik. I Björn Jaksina, Lipsk. Po niemiecku Leipzig. Bitte? I oczywiście zostań ambasadorem naszego, waszego turnieju. Bleib ein, ein, ein. Ja, ich erkläre dir danach. Ok, dziękuję. Numer trzy rozstawiony Przemek Golubiński, Jelenia Góra. Daniel Marciniak, Jelenia Góra.
W końcu.
I Darek Guziołek, Lefty. Przyznam się, że po pół roku przerwy ostatnio trenowałem.
A, a, dobra.
Ostatnio trenowałem.
Znowuż mi, znowuż mi opędzlujesz, kurde, lewą.
Z koszyka rzucałem sobie piłki i grałem.
Okej.
I serwowałem jeszcze. E, uwaga, Daniel i Przemek. Serwowałem jeszcze. Ćwiczyłem serwis.
Przestali wizytówek. Dlaczego? Dlaczego?
Numer cztery rozstawiony Arek Białonoga. Norbert Witas. I Hubert Czekalski, Żary. Z Hubertem żeśmy uzgodnili, chciałem powiedzieć, że to jest jego pierwszy turniej jako ojciec, ale okazało się, że już grał u mnie w turnieju jako młody ojciec, więc brawo dla Huberta!
Brawa dla Huberta!
I życzymy Wojtkowi, Wojtkowi, e, czyli synowi wszystkiego najlepszego, żeby oczywiście szedł w ślady ojca.
Dzięki wielkie.
I oczywiście, proszę, numer pięć rozstawiony Michał Sali, Kąty Wrocławskie. Jakub Krzywy, Mogilno. Jarek Głębocki, Żary. Udanej gry. I będzie mi miło, jeżeli z tych trzynastu wizytówek...
Już mamy to.
Mamy to będziemy mieli więcej.
Jeżeli z tych trzynastu wizytówek, ja genau, bardzo dobrze. Numer sześć rozstawiony, rozstawiona Klaudia Witas, Bolesławiec. Czesław Bodziony, Lubań. Piotr Brenner, Jelenia Góra. O, faku spokojnie.
I oczywiście możesz mieć dwa komplety. Jeżeli z tych dwudziestu sześciu rozdasz dwadzieścia sześć, będzie miło. Udanej, udanego turnieju. Numer siedem rozstawiony Sławek Horodecki z Zgorzelec. Filip Wita z Bolesławiec. Jarek Furmańczyk z Zgorzelec. Zgorzelec Irlandia, to, to dlatego z Irlandii jest oglądalność duża, bo to wszystko Jarek ogląda. I chyba córka swojego mini byłego trenera minimalnego chce obejrzeć, czy nie? Chyba nie. Kajla, Kajla, dobrze mówię? Kajla. I ostatnia grupa numer osiem, numer osiem rozstawiony Kamil Ceglarek, Kąty Wrocławskie. Małgorzata Wita, Wita z Bolesławiec. I Radek, Radek Kołodziej, Brawo. Kąty Wrocławskie. Please, tylko nie do śmietnika. Please.
Ja mam i rozdaję.
Wszystkiego dobrego, dobrej gry. Przeczytam jeszcze plan gier, żebyśmy po szampanie od razu już ewentualnie przystąpili do gry. Na korcie niemieckim Zarębski kontra Łuczyński. Na korcie hiszpańskim Wargin kontra Jaksina. Also nach der Zeremonie spielst du das erste Match auf dem mittleren Platz, also den spanischen Platz. I na korcie polskim Białonoga Czekalski. I jeszcze mam jedną grę na, na pierwszym wolnym, Sali Głębocki. A teraz, a teraz szybko przyniosę dwie butelki szampana i postaramy się stuknąć coś do małych naczynek. Norbert? E, Edziu, Edward? Edward, otworzysz dużego? Norbert, otworzysz dziecięcego? Żeby nie strzeliło, wiesz. Otworzysz tak, żeby nie strzeliło? Chodź tutaj, Edward. Dasz radę czy nie? Chodź tutaj, Edward. Przy, przy tym.
Ja jest coś, coś, to damy radę.
Przytrzymaj korek, wiesz, żeby nie, nie... Jeżeli ktoś może pić alkohol dziesięcioprocentowy, zapraszam, jak nie, to jest, to jest szampan e, dziecinny.
Dobrze, zacznijmy od dziesięć procent.
Będę się cieszył, jak wasz sezon letni będzie owocny. Będę mógł na Facebooku podziwiać wasze wyczyny. Panie Bartoszu, panie Jarku. Kąty wrocławskie będę obserwował właśnie, jak działacie. Kąty zrobione już?
Tak, już są uruszkowane.
Są użytkowane.
Zrobione nie! Zrobione nie, ale uruszkowane są.
Zrobione nie, ale użytkowane.
Chodźcie proszę. Poczęstujcie się, weźcie proszę lampki, stukniemy się i, i zaczynamy. Ostatni turniej z sezonu dwa tysiące piętnaście dwa tysiące szesnaście. Rozdałeś ten ten dziecinny gdzieś? Czy nie? A nie gdzieś. A gdzie jest dziecinny? Nie, nie, ale ktoś może nie chce alkoholu, wiesz. Wszyscy są. Ostatnio zostałem oskarżony, że ja sieję jakiś alkoholizm i coś tam.
To, to nie wśród tenis, to nie wśród tenisistów, Darek.
Hej! Przyszły. Powodzenia.
Wszystkie mecze.
Wszystkiego dobrego w nowym roku.
Przede wszystkim pozostańcie w zdrowiu. Zdrowie, sukcesy i wracajcie do mnie. Wiecie kiedy? dwudziestego trzeciego październik. Znowu będziemy się witać. A, tu. Czy wszyscy mają? Przy okazji jeszcze zdrowie Łukasza Marcina Lat, który wykazuje dużą cierpliwość i dzięki tobie mamy te filmy. Ja dzisiaj gram w dwóch rolach, będzie mi ciężko filmować, ale jak tylko znajdę jakąś sekundę, będę tą kamerę łapał. Jeszcze raz wszystkiego dobrego, dziękuję, że jesteście na naszym, waszym, moim turnieju.
Wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego dobrego. Gratulacje na, najstarszemu uczestnikowi.
Yo!
Edward. Gratulacje najstarszemu czempionowi, Darek Guziołek. Najstarszy czempion chyba, tak? pięćdziesiąt jeden lat, ośmiokrotny triumfator.
Ale nie wygląda.
Gratulacje dla kobiet, które krzyżują rakiety z mężczyznami, z facetami. I tak dalej, i tak dalej. Ale pyszne.
Dobre, nie?
Edward, nie dolejesz? Nie dolejesz.
Dobra. Coś byśmy podbijali, nie?
Okej. Zawodnicy wyczytani. Zawodnicy wyczytani, proszę wziąć piłki.
A zdjęcie? Grupowe?
O, zdjęcie grupowe, słuchajcie. Chodźcie na zdjęcie grupowe, zapomniałem. Jezus Maria.
Niektórzy już są w toalecie.
Trudno. Chodźcie jeszcze grupowe zdjęcie. Chodźcie tutaj, chodźcie, chodźcie tutaj. Jarek tam. Zawsze o czymś zapomnę. Czekaj, muszę pakać. Okej. Chodźcie, chodźcie tam, tu bliżej.
Zrobię panoramiczne.
Tak jest, świetny pomysł. Czyj to pomysł jest? Adama. Popatrz, ten Adam Bukiel czasami jeszcze podejdź, ale tutaj. Adam Bukiel czasami myśli w ogóle. I...
Tak koledzy im pomogli.
Smiling, jeszcze raz udanego turnieju, udanego sezonu i wszystkich was widzę dwudziestego trzeciego października, do cholery jasnej.
Okej.
Tak jest. E, weźcie proszę piłki, kto gra na jakim korcie. Zarębski, Łuczyński, kort niemiecki. Zarębski, Łuczyński gdzieś tam jest? Zarębski, Łuczyński. Niemiecki. Jest, jest, jest. I polski.
Myślisz, że Darku przetrwają te piłki cały